Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Najnowszy POCO F8 Pro. Specjalnie dla Was. Po lewej stronie macie statystyki z AnTuTu, benchmark, po prostu gwiazda wydajności. Otrzymujemy flagship Snapdragon 8 Elite Mobile Platform. Bateria 6210 mAh, 100 W HyperCharge. Zalecana ładowarka 120 W. Oczywiście niestety jest niedołączona do zestawu, więc musimy sobie kupić osobno. 6,59 cala, 120 Hz, ultra czysty AMOLED i aparaty 50 megapikseli, potrójna kamera z optyczną stabilizacją obrazu, a do tego możemy mieć eSIM. HyperOS 3.0, a dźwięk zapewnia Bose. Jak widzicie po lewej w AnTuTu gwiazda, najlepszy. Po prostu ten telefon wali na głowę 85% konkurencji. Nie wiem, kto mógłby być lepszy, bo dla mnie chyba najlepszy. Teraz tak, macie nagrywanie ekranu do robienia zdjęć, do wideo. I teraz wideo, jak płynnie idzie, po prostu petarda. Jakby to powiedzieć, masełko, płynny obraz, bo bardzo dobry procesor graficzny. Układ graficzny Adreno 830. Super. Na rynek polski dostaniemy 12 GB i 512 pamięci. Moim zdaniem wystarczająco. Jak dla mnie bardzo mi się podoba przechodzenie tych aparatów z jednego na drugi płynne. Teraz macie zaraz nagrane wnętrze, no bo obejrzeliśmy jak na zewnątrz, a teraz wchodzimy sobie do muzeum i oglądamy coś. Zoom na belki stropowe. No kto by to dojrzał? Z wiekiem słabiej. Żyrandol. Jak sobie poradzi, jak zoomujemy na mocnym oświetleniu? Moim zdaniem bardzo fajnie. Jakie detale? Super. Wszystko pięknie wygląda. Oczywiście jakieś niebieskie refleksy towarzyszą, no ale konia z rzędem temu, który by trafił, żeby nie było. No i mamy podwójny zoom 2,5 i maksymalny pięciokrotny. Fajna stabilizacja obrazu. Ok, to wnętrza, to na zewnątrz w dzień, a jak w nocy, jak sobie radzi w nocy. Mamy podwójnego zooma Teleobiektyw, dwa razy zoom, pojedynczy. Jest jeszcze szerokokątny. No i robimy zdjęcie na szerokokątnym. Zapodał nam się tryb nocny z automatu. Na jedynce już nie, na dwójce też już nie mamy. Zobaczmy, jak to wygląda. Zdjęcia całkiem fajnie w nocy wychodzą. Może nie urywają, ale jest ok. No na piątce to już jest widać, że jest tak sobie. No ale to już jest noc i nie możemy tutaj oczekiwać nie wiadomo jakich efektów, choć to zdjęcie wyszło naprawdę dobrze. Pomimo tego, że pięciokrotny zoom. Więc czasem się tak, czasem inaczej. Gra, no bo przecież to jest telefon też dla graczy. Bardzo mocny procesor, bardzo dużo pamięci, świetna grafika. No to obejrzyjmy sobie PUBG. Może nie jestem w tej grze ekspertem, jednakże możemy podziwiać, jak wszystko płynnie, gładko chodzi. Dla mnie za dużo po prostu jest tych elementów na ekranie i trochę się gubię, no ale praktyka czyni mistrza. Jeszcze nie wiem, o co chodzi z tą mapą, z tymi kółkami, okręgami. Dlaczego w niebieskiej strefie mnie potem wykończyło, no ale to dla pasjonatów. Więc jeszcze raz na dworzu w Kielcach zapraszam na wycieczkę. Naprawdę jest to zobaczyć. Możemy sobie nagrywać film, zbliżać obiekty, które nas interesują, nie tym kółkiem, nie żadne jakieś skokowe, dziwne elementy, tylko przechodzimy na szeroki kąt, na jedynkę, na dwójkę, 2,5, 5. Super. No i na koniec jeszcze kilka zdjęć. A będąc w Kielcach, obowiązkowo proszę odwiedzić muzeum, pojechać do dworków w Oblęgorku, tam gdzie był nasz Henryk Sienkiewicz, HS. Kielce w dnia, Kielce nocą. No i pierwsze śniegi. Naprawdę polecam. Bardzo fajny telefon. Mega, mega wydajność, mega bateria. Czad.